Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 7 listopada 2022 roku i co, dzisiaj mamy Halley za 1200, wraz tutaj z takim plecakiem, Leela za 1200, ametystowy kieł za 800, mrugaczkowe za 500, zestaw najlepsi kumple za 1000, jeśli mamy skina Halley, dalej mamy Pepper Thorne za 1200 wraz tutaj z stylem bez nakrycia głowy i bez okularów, orbitalny porywacz za 1000, potasjusz skorkus za 1200, gladius potasjusza za 500, kastor za 1500 wraz z czterema stylami, Elmira za 1500 też z czterema stylami, kostur maga za 800, magiczne skrzydła za 1200, dalej mamy pani Fortunna za 1200, Delirium za 1500, taki podstępny za 500, rakietowe rodeo za 800, Twist za 500, Dmij w róg za 200. No i co, pakiet zadań awansu Ayidy, Polo, Obi-Wan Kenobi, Fennec Shand, Boba Fett, Kylo Ren, Rey, Finn, Szturmowiec Imperialny, Zorii Bliss, Han Solo, Leia Organa, Luke Skywalker, Pan Miszu, Królowa Summer, Mecha Morty i to tyle. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.